Cześć widzowie! Gorr jest największym zabójcą bogów, który nie powinien aż tak szaleć i mieć aż tak dużych wyrzutów do bogów. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, czego bogiem jest Gorr. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Wszystko zaczyna się od tego, kiedy Gorr urodził się na nienazwanej planecie prawie każdego dnia przymierając z głodem, przy czym nauczono go, że trzeba ufać bogom, którzy jednak nigdy nie odpowiedzieli na jego modlitwy, a kiedy był młody, jego rodzice umarli, ponieważ jego matka została rozszarpana przez dzikie zwierzęta, z racji, że na jego planecie była masa drapieżników. Gorr ledwo sobie poradził bez rodziców, ale udało mu się po latach ożenić z Arrą, z którą miał kilkoro dzieci, a kiedy część z tych dzieci jeszcze się nie urodziła, Arra została zabita przez trzęsienie ziemi w momencie, w którym była w ciąży, po czym kolejne dzieci Gorra umierały, aż w końcu Gorr został ze swoim ostatnim synem Agarem, ale jego syn z czasem zmarł z powodu niedożywienia, nawet mimo tego, że w lesie mieli znaleźć wystarczająco dużo pożywienia, aby przeżyć, jednak niestety nic z tego. W ogóle Gorr musiał być wielkim głupkiem i egoistą, skoro zakładał rodzinę, doskonale znając warunki swojej planety i za śmierć jego rodziny bogowie nie są odpowiedzialni ani za tragedię w jego życiu, ponieważ w połowie zawiniło społeczeństwo i bogaci i skorumpowani ludzie, a w drugiej połowie sam Gorr, który musiał wiedzieć o swoich możliwościach co do utrzymywania rodziny, tym bardziej, że płodził te dzieci bez opamiętania, w czego wyniku stało się co stało. Po śmierci Agara pogrążony w żalu Gorr otwarcie wyznał, że bogów nie ma, za co został wygnany przez przesądnych ludzi, przez co wyruszył w podróż, w której trakcie modlił się do bogów o śmierć, jednak prosząc ich był świadkiem walki złego boga Nula, twórcy All Black, z bogato zdobionym bogiem w złotej zbroi, dodatkowo wzmocnionym mocą Enigmy, a zaszokowany świadomością, że bogowie istnieją, Gorr był wściekły, momentalnie ich nienawidząc. Obaj bogowie byli wyczerpani walką, więc All Black związał się z Gorrem, dzięki czemu Gorr zabił boga w złotej zbroi i poprzysiągł zemstę na bogach za to, że nigdy nie odpowiedzieli na jego modlitwy, w czego wyniku wyruszył, aby wykończyć każdego boga, gardząc jakimkolwiek bóstwem, zabijając po drodze bogów strachu, wojny, chaosu, ludobójstwa, zemsty, plag, trzęsień ziemi, głodu, krwi, gniewu, zazdrości i śmierci, a także kilku bogów poezji i kwiatów. Gorr z filmu Thor Miłość i Grzmocenie na szczęście mordował również złych bogów, co jest jak najbardziej na plus, ale polował także na tych dobrych, którzy opiekują się pobliskimi cywilizacjami i którzy też mają rodziny, a na pewno nie pomyślał, że bogowie zajmujący się jego planetą też mogli zostać zabici na przykład przez Nula, przez co jego planeta była strasznym miejscem do życia, jednak Gorr się tym nie przejmował i doprowadził do śmierci miliardów. Właśnie przez to, że doprowadził do kolejnych dramatów innym bezsilnym ludziom jak on kiedyś, Gorr zyskał tytuł największego hipokryty w całym kosmosie, stając się niechcący bogiem hipokryzji i co więcej w pewnym komiksie, w którym jego żona przeżyła, nazwała go swoim bogiem, co sprawiło, że Gorr wściekł się i oświadczył, że nie jest żadnym bogiem, zabijając w gniewie swoją żonę, co chyba najlepiej pokazuje jego hipokryzję, z racji na to, że miał dzieci.
Gorr próbował nawet stworzyć broń znaną jako bomba, za której pomocą zabiłby naraz wszystkich bogów, a także zatrzymałby proces powstawania nowych, co już kompletnie spowodowałoby znacznie więcej sytuacji Gorra u innych istot. Podsumowując, Gorr jest bogiem hipokryzji, w pełni zasługując sobie na ten niewybredny tytuł, doprowadzając do większej ilości zła niż inni bogowie. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co byście chcieli na kolejny film, jak i przepraszam za moje chore gardło. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!